Jeżyny to najczęściej krzewy z rodziny różowatych, zależnie od gatunku występują w Europie, Azji czy Ameryce Północnej. W Polsce dziko powszechnie występuje m.in. jeżyna popielica, a w uprawach występują szlachetne jeżyny, takie jak na przykład jeżyna bezkolcowa, którą tutaj widzicie. Są one znacznie plenniejsze, a w tym przypadku również nie posiadają kolców, dzięki czemu zbiory są ułatwione. Uprawa. Jeżyny rosną zarówno na słońcu, jak i w półcieniu, chociaż w półcieniu owoce mogą być częściej porażane przez szarą pleśń, mniej dorodne, może być ich mniej, ale nie jest to warunek. Czasami udają także się w cieniu. Jeżyny mogą się od siebie różnić w zależności od odmiany, gatunku. Jeżyna bezkolcowa może dorosnąć do sporych rozmiarów, nawet do 10 metrów, więc wymaga dość sporej podpory. Warto jest wybrać miejsce osłonięte. Rośliny są średnio mrozoodporne, ogólnie pędy jeżyn znoszą mróz do około minus 15, choć są odmiany bardziej wytrzymałe. Rośliny można ochronić przed mrozem, robiąc kopiec z na przykład liści na serca, czyli w miejscu, gdzie wyrastają pędy, oraz na położone na ziemi pędy. Ostatnie zimy są jednak zbyt słabe, aby spowodować szkody. Rośliny można także sadzić przy ścianach budynków, aby zmniejszyć podatność na mróz. Szlachetne jeżyny preferują glebę żyzną, próchniczą. Należy dodać do gleby przed sadzeniem kompost lub obornik, ściółkować, aby utrzymać wilgoć w glebie. Starsze rośliny są wytrzymałe na suszę. Jeżyny mogą być atakowane przez na przykład szarą pleśń, czy też mączniaki. Zależy to od odmiany, warunków. U mnie jeżyny jedynie są atakowane przez szarą pleśń. Zazwyczaj rzadko pojawiają się szkodniki, bardziej na plantacjach monokulturowych, które są raczej rzadkie w Polsce. Nie sadzimy jeżyn, gdzie poprzednio rosły m.in. maliny, inne jeżyny, malinojeżyny, a także truskawki, aby nie przenosić tych samych chorób. Rozmnażanie bardzo łatwe przez odkłady oraz sadzonki zdrewniałe. Często pędy, które spadną na ziemię, samoistnie się ukorzeniają. Rośliny nie są wymagające i rozkładająca się ściółka im wystarcza. Można jednak stosować nawozy sztuczne, jednak nie należy z nimi przesadzać, ponieważ mogą zmniejszyć odporność na choroby. Rozstawa zależy od sposobu uprawy, odmiany. Sugerowany rozstaw pomiędzy rzędami to 2,5-4 metry, a roślinami 0,6-1,2 metra, chociaż można by zwiększyć rozstaw, ponieważ niektóre rośliny rosną naprawdę bardzo silnie i można na przykład zrobić 2 metry. Rusztowanie minimum 1,5-2 metry wysokości.
Prace przy jeżynach: odchwaszczanie, przymocowywanie młodych pędów do podpór, jeśli konieczne ochrona przeciw ptakom i chorobom, cięcie, wycinanie pędów, które już owocowały, wycinanie pędów części roślin, które są zainfekowane, chore. Owoce zbieramy, kiedy jest sucho. Jeżyna jest rośliną leczniczą, posiadającą prozdrowotne właściwości. Owoce mają sporo witamin i minerałów. Wartościowe są również liście. Pomaga ona zwalczyć przeziębienie, anginę, grypę. Działa jako środek przeciwgorączkowy. Z owoców można robić wina czy soki. Owoce służą także jako barwnik. Soki mają działanie orzeźwiające i wykrztuśne. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.